Po pierwsze, antychrysta można poprawnie zrozumieć poprzez apostazję w cytacie świętego Pawła. Tak więc greccy tłumacze rozumieją to we wspólnym konsensusie. Co więcej, antychryst jest nazywany apostazją, ponieważ w tym przypadku wielu odstąpi od Boga, jak i przez pewną wybitność. Będzie to charakterystyczna apostazja, którą można nazwać apostazją samą w sobie. Gdybyśmy przyznali, że przez apostazję rozumie się odstępstwo od prawdziwej wiary i religii Chrystusa, jak twierdzi Kalwin, nadal nie bylibyśmy ograniczeni trudnościami z tego powodu, ponieważ Paweł niekoniecznie mówił o apostazji wielu wieków. Mógł mówić o pewnej wielkiej i wyjątkowej apostazji, która będzie miała miejsce tylko w tym krótkim czasie, w którym będzie panował Antychryst. Święty Augustyn pisze, że był on również rozumiany w ten sposób przez wielu ojców i że nauczali, że kiedy pojawi się Antychryst, wszyscy skryci heretycy lub fałszywi chrześcijanie pójdą do niego i od tego wydarzenia nastąpi największa apostazja, jakiej nigdy wcześniej nie było.